Stoimy właśnie przed bramą kopalni. Na bramie kopalni jest już zainstalowana mobilna komora odkażająca. Jest w pełni sprawna, działa, odkaża górników, dezynfekuje. Czujemy się bezpieczniej. Nazywam się Daniel Górka, jestem sztygarem zmianowym na oddziale GRP2, czyli to jest oddział robót przygotowawczych. Ukończyłem studia inżynierskie na specjalności maszyny górnicze, budowlane i drogowe. No i mam 25 lat. Ja jestem górnikiem z dziada pradziada. Dziadek był górnikiem, tata był górnikiem, wujkowie byli górnikami, no i ja też jestem górnikiem. No. Nie czuję się jakimś wielkim wynalazcą ani konstruktorem, po prostu zaistniała potrzeba budowy takiego urządzenia. Dostałem zadanie, zaprojektowałem i wraz tutaj z sztygarem Michałem Bagińskim wyprodukowaliśmy takie urządzenie. W domu często coś wymyślam, ponieważ ja mam 100 tysięcy pomysłów na dzień, aczkolwiek z tych 100 tysięcy jeden czasami, że tak powiem, się nadaje do jakiegoś głębszego rozważenia. No, na bieżąco to jakie problemy napotykam w życiu, czy tam znajomi, czy tutaj w pracy, staramy się rozwiązywać jak najszybciej i jak najskuteczniej. Najlepszą wenę mam wtedy, kiedy działam pod presją, jest mało czasu i trzeba coś szybko wymyśleć, żeby, że tak powiem, jechać dalej. Ciężki był dobór komponentów odpowiednich do budowy takiego urządzenia, żeby po pierwsze było mobilne, po drugie, żeby było odpowiednie ciśnienie, odpowiednia wydajność, no i przede wszystkim dobór dysz, żeby to nie lało na górników, tylko ich zraszało. Zawsze wykonanie jest trudniejsze, ponieważ zaprojektować coś, a potem to zrobić zgodnie z tym projektem, no to tak nie do końca się trzyma kupy, bo przy takich innowacyjnych projektach napotyka się ciągłe problemy, ciągłe zmiany i trzeba się po prostu umieć do nich dostosować. Satysfakcja przy rozwiązaniu każdego problemu zawsze jakaś jest. Przede wszystkim jest satysfakcja, że udało się stworzyć jakieś oszczędności dla kopalni, ponieważ podobnego rodzaju urządzenia, które są dostępne na rynku, kosztują po 60 tysięcy netto, a myśmy to zrobili bardzo znikomymi kosztami. Mam nadzieję, że mobilna komora odkażająca będzie stanowiła jeden z kluczowych elementów w walce z koronawirusem na kopalniach. Mam nadzieję, że nie tylko na kopalniach. I jestem praktycznie pewien, że dzięki takim rozwiązaniom odniesiemy sukces i wygramy z tym wirusem.